Supertunie Vista szturmem podbiły nasze balkony i tarasy. Chętnie je sadzimy, bo są to rośliny zjawiskowe i pojawia się coraz więcej nowych odmian serii Vista. Będą one tematem dzisiejszego filmu z cyklu Balkony i Tarasy. Zapraszam! Supertunie Vista to wspaniała, niezawodna seria petunii kaskadowych. Kto raz zaczął je uprawiać, z pewnością przyzna, że nie ma ona sobie równych. Charakteryzują się bardzo dużą siłą wzrostu, obfitym kwitnieniem przez cały sezon i odpornością na niekorzystne warunki atmosferyczne. A dodatkowo producenci roślin oferują nam nowe odmiany o kwiatach w nowych kolorach. Jako pierwsze na naszych balkonach i tarasach zawitały supertunie Vista w kolorze intensywnie różowym, w odmianie Bublegum. Pojawiły się też supertunie Jazzberry o fioletowych kwiatach i Paradise o kwiatach czerwono-różowych. Następnie supertunie Vista Silverberry o kwiatach białych z różowym żyłkowaniem i Snowdrift o kwiatach śnieżno-białych z zielonkawym żyłkowaniem. A teraz dochodzą do tego jeszcze dwie nowe odmiany. Supertunia Vista Raspberry Star o kwiatach biało-różowych, kolorystycznie przebarwionych na kształt gwiazdy. Już po sadzonkach widać, że jest to odmiana, która kwitnie bardzo obficie i przyciąga wzrok. Nie można obok niej przejść obojętnie. Drugą nowością jest odmiana Strawberry o intensywnie czerwonych kwiatach w dość ciemnym odcieniu. Aż nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądała w pełnym rozkwicie. A to nie wszystko, bo oprócz tradycyjnych odmian supertuni Vista możemy swoje balkony i tarasy ozdobić też roślinami z serii Mini Vista, które mają nieco mniejszy, bardziej zwarty pokrój niż tradycyjne supertunie i nieco mniejsze kwiaty, ale kwitną równie wspaniale i obficie i są równie odporne. Z tej grupy znamy już odmianę Mini Vista Hot Pink o prześlicznych różowych kwiatach i odmianę Yellow o kwiatach w cudownym, wesołym, żółtym kolorze oraz odmianę Blue Violet o kwiatach w kolorze fioletowo-niebieskim. A teraz pojawiło się aż 5 nowych odmian petunii Mini Vista. Zaczynając od roślin o kwiatach białych w odmianie White, poprzez Mini Vistę Coral o kwiatach czerwonych i Mini Vistę Ultramarine o bardzo ciemnych, fioletowych kwiatach, aż po rośliny o gwiaździstych kwiatach w kolorze biało-różowym w odmianie Pink i w kolorze biało-fioletowym w odmianie Violet Star. Które z nich wybrać, zależy już tylko od naszych upodobań. Zarówno supertunie Vista, jak i Mini Vista mają niesamowicie silny system korzeniowy, pięknie się krzewią i rozrastają w bardzo szybkim tempie oraz nieustannie kwitną. Dlatego potrzebują też częstego nawożenia, które uwielbiają. Rośliny tak szybko rosnące i tak obficie kwitnące potrzebują wiele składników odżywczych. Zatem po nawóz, na przykład krystaliczny rozpuszczalny w wodzie, możemy sięgać nawet przy każdym lub co drugim podlewaniu.
Podczas sadzenia supertunii vista i mini vista warto pamiętać, że są to rośliny intensywnie rosnące. Zatem w przeciwieństwie do wielu innych roślin balkonowych, te sadzimy w dużej rozstawie. Nadają się idealnie do dużych pojemników, ale nie tylko. Przepięknie prezentują się też w wiszących doniczkach i skrzynkach balkonowych. Do nich wystarczy posadzić jedną sadzonkę wybranej odmiany, żeby stworzyć obficie kwitnącą roślinną dekorację. Te rośliny sadzimy w nowym miejscu zawsze na takiej samej głębokości, na jakiej rosły do tej pory. Jeżeli sadzonki po wyciągnięciu z doniczek produkcyjnych mają już rozrośnięte i zbite korzenie, to podczas przesadzania warto te korzenie nieco porozrywać. Supertunie dobrze czują się w podłożu lekkim, przepuszczalnym i żyznym. Możemy w tym celu użyć ziemi do pelargonii, surfinii i roślin balkonowych. Pojemniki muszą mieć otwory drenażowe na dnie. Nadmiar wody z opadów deszczu czy też z naszego podlewania musi wypływać. Woda nie może stać w doniczce i podłoże nie może być zbyt mokre, bo korzenie mogą zacząć wtedy zagniwać. Rośliny te kochają słońce. Warto postawić je w takim miejscu na balkonie lub tarasie, gdzie będą mieć minimum 6 godzin pełnego nasłonecznienia. Im więcej będą miały słońca i im mniejsza będzie doniczka, w której będą rosły, tym częściej będziemy musieli je podlewać i odżywiać. Jest to bardzo ważne w przypadku supertunii vista i mini vista. Tak ekspansywnie i bujnie rosnące rośliny potrzebują mnóstwa składników pokarmowych, by prężnie rosnąć, co warto podkreślić jeszcze raz. Dobrze jest wybrać taki nawóz, który wzbogacony jest o żelazo, ponieważ wszystkie rośliny z grupy petunii potrzebują tego składnika w swojej diecie. Pamiętajmy, aby roztwór z nawozem aplikować na wilgotne podłoże, nie suche. Jeżeli więc zdarzy nam się nieco przesuszyć bryłę korzeniową, to najpierw podlewamy roślinę, a dopiero potem ją jeszcze raz nawozimy. Odżywianie można rozpocząć mniej więcej 2 tygodnie od przesadzenia. Ogławianie tych roślin nie jest konieczne, są samoczyszczące. Przekwitnięte kwiaty same się pięknie zasuszają i opadają. Praktycznie nie zawiązują nasion, a nowo przyrastające i kwitnące pędy zasłaniają szybko te, co przekwitły. Rośliny te cały czas prezentują się więc doskonale. Mini-wisty praktycznie nie potrzebują przycinania, supertunie vista w dużych donicach też nie, ale jeżeli dojdzie na przykład do lekkiego przesuszenia w trakcie sezonu lub rośliny z jakiegoś innego powodu stracą pokrój, można je bez obaw przycinać, szybko odbiją i po 2-3 tygodniach znowu obdarzą nas pełnym kwitnieniem aż do pierwszych przymrozków. Bo należy pamiętać, że są to rośliny ciepłolubne. Sadzimy je w zewnętrznych donicach lub na rabatach w ogrodzie, gdy minie już ryzyko nocnych przymrozków, najczęściej w połowie maja. Nie należy się z tym zbytnio spieszyć. Mogą być częścią kompozycji wielogatunkowej, dotyczy to zwłaszcza nieco mniejszej mini-wisty, Ale najczęściej te niezwykle ekspansywne rośliny sadzimy w pojemnikach samodzielnie, chociaż nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w dużej donicy połączyć kilka odmian o różnych kolorach kwiatów. O supertuniach Vista i Mini Vista pojawiały się już filmy na naszym kanale Ogród na co dzień w poprzednich latach. Zainteresowanych zachęcam do obejrzenia. I zapraszam na kolejne filmy z cyklu Balkony i Tarasy oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.